Cześć, witaj w dwudziestym czwartym odcinku podcastu Od laika do stoika. Docenianie. Z tego, co masz, wybierz to, co najbardziej jest cenne i pomyśl, z jakim byś trudem się o to starał, gdyby tego nie było. Marek Aureliusz, Rozmyślania. Bardzo łatwo zapominamy o tym, jakimi łaskami Bóg lub los nas obdarował. Przyjmujemy je jako naturalną rzecz, która po prostu nam się należy. Przez to trudno nam się nimi cieszyć i je docenić. Dlatego podzielę się dziś z Tobą wspaniałym ćwiczeniem zainspirowanym przytoczonym przed chwilą cytatem z rozmyślań Marka Aureliusza. Pomyśl o tym, co jest w Twoim życiu bezcenne, czego nie oddałbyś za wszystkie pieniądze tego świata. Może tym największym skarbem jest Twoje dziecko, może romantyczny partner, może Twoje oczy i możliwość widzenia, a może wrodzony talent lub wybitna umiejętność, nad którą pracujesz przez całe swoje życie. Wybierz dowolny element z listy. Nie ma potrzeby, by rozmyślać, co jest na pierwszym miejscu. Nada się każda rzecz, która ma dla Ciebie ogromną wartość. Teraz wyobraź sobie, że to tracisz. Ktoś porywa Twoje dziecko, przestajesz widzieć, Twój talent artystyczny napotyka blokadę, której nie jesteś w stanie przełamać. Co byś zrobił, by tą rzecz odzyskać? Odpowiedź wszystko nie jest tą, której szukamy. Postaraj się najdokładniej jak potrafisz wyobrazić sobie tę sytuację i się w nią wczuć. Odebrano ci to, co kochasz najbardziej. Nie jest to jednak wyrok ostateczny. Jeśli udowodnisz swoim działaniem, jak bardzo ci na tym zależy, masz szansę na odzyskanie swojego skarbu. Stwórz i spisz plan działania, który byś zrealizował. Załóżmy, że wyobrażam sobie, że moja córeczka zapada na białaczkę. Wiem, że bez przeszczepu szpiku kostnego umrze. Co bym zrobił, by ją uratować? Przerwałbym wszystkie projekty, w które jestem zaangażowany i zaczął szukać pomocy. Uruchomiłbym wszystkie swoje kontakty i prosił o wsparcie każdego, chowając swoją dumę do kieszeni. Przeczytałbym połowę internetu, w tym wszystkie badania naukowe w temacie leczenia białaczki, które wpadłyby mi w rękę. Poszukałbym też osób, które przeszły tę chorobę, by dowiedzieć się, jakich specjalistów mogą polecić. Zorganizowałbym zbiórkę pieniędzy na leczenie i całą kampanię, by informacja o niej dotarła do jak największej ilości ludzi. W skrócie, oddałbym cały swój dostępny czas i majątek, byleby tylko córeczka znów była zdrowa. I faktycznie, zdarzył się cud. Po chorobie nie ma ani śladu. Skaczemy z żoną z radości. Czujemy się o sto kilogramów lżejsi, bo spadł nam z serca ogromny ciężar.
Serca przepełnia nam ulga, wdzięczność i wzruszenie. To ćwiczenie, jeśli je rzetelnie wykonasz, pozwoli Ci docenić i autentycznie radować się tym, co masz. Jak napisał Seneka w O pocieszaniu do Marcji, z żalu za tym, co nam zabrano, jesteśmy niesprawiedliwi w stosunku do tego, co nam zostało. Zamiast więc żałować, że coś straciliśmy lub że nie udało nam się czegoś uzyskać, doceńmy w pełni to, co już mamy, a okaże się, że nic więcej do szczęścia nie potrzebujemy. Dziękuję Ci za wysłuchanie podcastu. Po więcej wartościowych stoickich materiałów zapraszam na stronę od laika do stoika kropka p l. A w następnym odcinku zajmiemy się rozpoczynaniem. Do usłyszenia! Żegna się Andrzej Bernardyn.